No i oczywiście pytanie do mnie w tych SMS-ach zawrzeć. Odpowiedziałam tu sobie inaczej, <laughs> pooglądałam sobie karty już na kolejną partię SMS-ów, ale chciałabym, zanim udzielę odpowiedzi na nie, przybliżyć Państwu troszkę tę właśnie 20. kartę Wielkich Wtajemniczeń. Sąd ostateczny. Litera 21, która jest do niej przypisana, jest to litera Shin. Pamiętacie Państwo, jak na samym początku tej wędrówki naszego tarotowego głupca mówiłam, że w systemie kabalistycznym, w tym systemie właśnie właściwie ezoterycznym patrzenia na tarota są trzy litery matki. Alef, czyli ta, która jest przypisana do naszego głupca, Mem, ta, która jest przypisana do naszego wisielca, i Shin, czyli ta właśnie, która jest przypisana do karty odrodzenia, do karty sądu ostatecznego. I tutaj jak gdyby analizując tarota od strony kabalistycznej, my nie możemy zapominać, że w tym wszystkim jest jednak to przesłanie związane ze Stwórcą, związane z niebem, związane z Synem Bożym, Odkupicielem, bez względu na to, czy to się wszystkim podoba, czy są osoby, którym się nie podoba, że gdzieś przypisuje się do kart tarota takie, a nie inne przesłanie, które znajduje się przy nich w określonym oczywiście systemie oglądania tych kart, czyli w tym przypadku w systemie ezoteryczno-kabalistycznym, no to jednak takie przesłanie jest, jednak to jest uwzględnione, jednak drzewo życia zawiera w sobie również te informacje, które mówią o Synu Bożym, które mówią o pierwszym Adamie, które mówią później o Adamie Kadmonie, które <laughs> mówią o wyprowadzeniu, które mówią również o pogubieniu człowieka w wędrówce, ale które też wskazują, że prawidłowo rozeznany, no właśnie, ten przywódca, prawidłowo rozeznany mistrz wyprowadza nas do szczęścia, do wolności, do spełnienia w tym, do czego żeśmy dążyli. Ja może nie będę podawała jak gdyby całkowicie tej interpretacji związanej oczywiście z Chrystusem w tym przypadku. Natomiast nie możemy zapominać, że też patrząc gdzieś na ten system 21 wtajemniczeń, litery matki wyznaczają też pewne etapy, czyli ten alef, pierwsza litera, która rozpoczyna I która w pewnym sensie mówi o tym, iż nowy człowiek, bez względu na to, ile razy już upadał i podnosił się, ile razy docierał do celu, to za każdym razem staje właśnie w pozycji tego alefa, tego absolutnie potencjału i boskiej iskry, którą musi w sobie odnaleźć. Ale witam kolejną osobę. Halo?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Mam na imię Marek, 20 kwiecień, 72 rok.
Tak?
I mam właściwie trzy pytania.
Mhm.
Pierwsze pytanie dotyczy pracy, ponieważ podniosłem swoje kwalifikacje i w tej chwili jestem operatorem koparki i tutaj chyba sprawdziłyby się Pani słowa, które kiedyś Pani do mnie skierowała, że będę zarządzał powierzchnią.
Aha.
Myślę, że to by mogło być to, czy szukać już w tej chwili pracy w tym kierunku, czy jeszcze się wstrzymać.
Dobrze.
Na chwilę obecną pracuję. Drugie pytanie dotyczy mojego związku. To jest Halina, 27 kwiecień, 63 rok. Czy 63.
63? Dobrze. Mhm.
Czy powinniśmy wziąć ślub? I odnośnie zdrowia mojej partnerki, ma problemy z okiem, była w Polsce, przeprowadzała badania i stwierdzono, że pół oka ma martwe nerwy, że tak to określę.
Aha.
I co z tym dalej robić? Czy działać coś w tym kierunku, czy to po prostu jest już nieodwracalne?
Dobrze. Dobrze, ja sobie tutaj jeszcze, Panie Marku, tylko spojrzę. 10, 17, 19, 1, 6, 7, 10, 16, 19, 1, 10, 14, 5, 12. Właściwie tak, trochę tutaj <clears throat> prawdopodobnie zadziałam trochę niezgodnie z tym, czego chciałaby pani Halina, jako że jest kobietą, bo jednak kobiety, mimo że czasem mówią, że im na ślubie nie zależy, to gdzieś tam w podświadomości ten ślub jest pewnego rodzaju taką faktyczną deklaracją mężczyzny, jeśli chodzi o uczucia i taką chęć bycia. Natomiast z numerologii trochę by wynikało, że lepiej ten związek się dzieje, kiedy jest związkiem o nieustalonych zasadach formalnych. Natomiast zaraz zobaczymy, czy karty to potwierdzą.
No to przeciwnikiem ślubu to raczej jestem ja, <laughs> także druga strona wręcz sugeruje ślub.
Tak? A, no to dobrze, bo już myślałam, że się narażę kobiecie. A jak się panu narażę, to to właściwie jest zgodne z archetypem. <laughs> Więc akurat nie mam nic przeciwko temu. Powiem panu tak.
Ja bym jeszcze teraz pokusiła się o stwierdzenie, że branie tego ślubu nie jest najmądrzejszym posunięciem. Że lepiej jest ten ślub wziąć w okresie nie wcześniejszym niż 3 lata, czyli prędzej za 3 lata niż wcześniej. I też ja się obawiam, że ten ślub niekoniecznie się musi dokonać, ale jest tutaj bardzo mocno zaznaczona już taka ustabilizowana sytuacja. I to faktycznie może być wtedy przy tej cesarzowej, przy czwórce buław, no może mówić o tym, że zawieramy dokument stwierdzający, kto do kogo przynależy, ale na pytanie, czy brać ślub, co to przyniesie, no niestety, ale po ślubie idą Państwo przez problem dziesiątki mieczy, więc w pewnym sensie może być to taka informacja, że sytuacyjnie nie jest to najlepszy pomysł.
Czyli mam rozumieć, że przez kolejne 3 lata nie mam się czego obawiać, jeśli chodzi o mój związek.
O odejście nie. Ja bym powiedziała tak już żartem mówiąc, panie Marku, że prędzej panią Halinę mogłoby w świat wynieść po ślubie niż przed ślubem.
Tak. <laughs>
Bo czasami tak jest, że my... Pani Halinka ma czwórkę, tą czternastkę z piątki. Wie pan, to jest karma wolności. I to jest droga życia pani Haliny. Problem polega na jednej rzeczy, że osoby z silnie rozwiniętą potrzebą wolności, w momencie, kiedy nałożona jest na nich jakiś przymus, jakiś nakaz, jakieś ograniczenie, podświadomie zaczynają zrywać to. I to wcale nie dlatego, że im się nie podoba to, dokąd doszli, tylko jest to podświadomość, jest to rodzaj energii, który nagle zaczyna się wyzwalać, trochę na zasadzie strząkniętego szampana, prawda, że gdzieś ten korek może w końcu wysadzić. No dobrze, i teraz zobaczymy sobie jeszcze, panie Marku, <clears throat> na to zdrowie z okiem pani Haliny i sobie na koniec zostawimy tą pracę, bo już sobie dokładnie zapisałam, co pan chce wiedzieć.
Tak, rozumiem.
Najpierw spojrzę na to zdrowie pani Haliny, bo może trzeba by było coś dopytać. Oj, faktycznie. Tylko powiem panu tak, że jest trochę pokazane, że jeśli by w tej chwili zostało to jeszcze raz przekonsultowane medycznie, to mogłoby dojść do sytuacji wykorzystania jakiejś metody, w której wykorzystaniu podejmują się tylko i wyłącznie w pewnym sensie jak gdyby lekarze z takim bardzo dużym stażem, ja bym powiedziała wręcz z pogranicza lekarzy, którzy się zajmują też i badaniami naukowymi, którzy stają się autorytetami w świecie medycznym. Bo karty pokazują, że mogą być rzeczywiście z tym okiem duże problemy.
To znaczy te badania były wykonane w Polsce i tutaj było tak po znajomości, że tak powiem, konsultowane po raz drugi.
Mhm.
I tutaj w Irlandii stwierdzono, że tak, poważnych zmian nie ma w tym oku.
Mhm.
Także to są dwie zupełnie rozbieżne diagnozy.
No właśnie, ale proszę zobaczyć, jaki jest wpływ do diagnozy zewnętrzny, czyli wie pan, no, mnie jest jakby zawsze trochę niezręcznie podważać autorytet medyczny. Natomiast ewidentnie karty pokazują piątkę mieczy przy dziesiątce mieczy jako wpływ zewnętrzny. Fałszywa wiedza. Czyli moim zdaniem nie jest to, nie należy się temu trzymać, bo karty z przełożenia pokazały, że może nawet zupełnie pani Halina stracić możliwość widzenia tym okiem. Natomiast jest również pokazane, że jeśli podjęłaby działania związane z lekarzem, który jest ewidentnie autorytetem, czyli w jakimś systemie klinicznym, i raczej ja bym to widziała albo inny kraj, ale nie kraj Irlandia czy Wielka Brytania, tylko jakby kraj, który dysponuje większymi nowinkami. Albo jest to rzeczywiście, bo dla państwa karta świata to też jest Polska, prawda, jeśli wy tam przebywacie. Czyli że generalnie karty mówią, żeby nie podejmować leczenia w kraju, w którym mieszkacie w chwili obecnej, tylko podjąć leczenie poza granicami tego kraju i leczenie będzie w pewnym sensie obejmowało pewien rodzaj, nie wiem, wstrzyknięcia, ostrzyknięcia tego nerwu czymś, co jest według mojego odczytu jakby, nie wiem, czymś toksycznym, co wywoła w tym nerwie jakieś tam reakcje, o tak to nazwijmy. Ja nie umiem panu tego sprecyzować. Jest to też pokazane, że jest to metoda, która dopiero jest sporadycznie wprowadzana do leczenia i dzięki tej metodzie zdecydowanie jest pokazane zatrzymanie procesu degradacji na poziomie tego nerwu i takie okiełznanie tych zmian. Natomiast zostawienie tego, tak wie pan, samego sobie, to karty w przełożeniu pokazały, że może się zakończyć no jednostronną, no tak to nazwę, ślepotą, tak?
Rozumiem.
Czyli że to się będzie tak pogarszało, tak pogłębiało, że w pewnym momencie zatraci pani Halina zdolność widzenia. I teraz jeszcze spojrzę na tą pracę. Czy już pan powinien szukać? Czy jeszcze chwilkę poczekać?
To jeszcze to przeskoczę. Powiem panu tak, panie Marku, tu i tak karty pokazują, żeby pan się jednak zaczął rozglądać za jakimś nowym miejscem pracy, bo w okolicach właśnie znaku wagi, czyli tej rozpoczynającej się jesieni, miejsce, w którym pan jest, może panu dostarczyć właśnie jakichś atrakcji, które ewidentnie będą zdecydowanie obniżały pana zadowolenie z tego miejsca, czyli czy szukać tej pracy, szukać, kiedy pan by ją mógł znaleźć. Karty pokazują, że <clears throat> jeśli działania zostałyby podjęte, prawda, teraz, do końca tego roku, to mógłby pan mniej więcej w okolicy znaku ryb tę pracę znaleźć. Ta praca byłaby związana z koniecznością zmiany miejsca zamieszkania, a w każdym bądź razie zmiana miejsca zamieszkania jest zaznaczona jako zmiana mieszkania jako takiego. Czyli pociąga to jedno za drugim i praca, która panu podwyższa standard materialny. Czyli czy wykonywać ruchy, nie wykonywać ruchów jakichś tam nadmiernie gwałtownych, ale już rozpocząć to szukanie i wtedy do końca, właściwie to może nawet nie do końca znaku ryb, ale tak umownie powiedzmy do końca lutego, by pan tę pracę znalazł i wtedy od marca diametralnie zmienia się cała ta sytuacja, ja bym powiedziała jakby ekonomiczno-życiowa pana. To tyle, jeśli chodzi o pytania, które pan mi zadał. Ja szybciutko tutaj przed tą kolejną przerwą reklamową postaram się przybliżyć tą literę Shin, ten sąd ostateczny. Litera Shin, 21. litera alfabetu hebrajskiego. Tak jak powiedziałam, jedna z trzech liter matek. Wartość liczbowa tej litery to 30. Co ona oznacza? Właściwie oznacza w pierwotnym takim znaczeniu, oznacza ząb kieł, nie? Ale jest również utożsamiana z ogniem, ze światłem i z modlitwą. To jest taki inny rodzaj świadomości, który zostaje przez tę literę określoną. W ogóle jakby w systemie kabalistycznym litera Shin jest wyjątkową literą i tu, jeśli kiedyś będę prowadziła kurs tarota właśnie nie na poziomie podstawowym, ale takim no nazwijmy to bardziej wnikającym w głąb struktury tych kart, to też wtedy można pokazać, w których miejscach, w jakiej formule tworzą się, co znaczą w ogóle te dziwne dla nas tutaj Europejczyków znaki, które tak naprawdę same w sobie, same w swojej budowie, same w swoim powstawaniu zawierają już bardzo głęboką i bardzo specyficzną treść. Sama karta sądu ostatecznego, jeśli na nią popatrzymy i to właśnie na tę kartę w tych podstawowych kartach, czyli w tarocie marsylskim, no widzimy wyjście z kwadratu, czy tam z prostokąta, trzech postaci ludzkich, w tym dwoje rodziców, jedno dziecko, tak to mniej więcej jest jakby pokazane, których powołuje anioł z nieba. Już ten symbol anioła, ten symbol niebiański mieliśmy na pozycji karty kochanków. Już tam też istota świetlista wskazywała nam coś, o tak to nazwijmy, dotykała nas w jakiś sposób. Wiemy po całej tej wędrówce, że tamto dotknięcie, tamto zetknięcie się z istotami świetlistymi właściwie prowadziło w pozycję karty diabła, czyli poniekąd można by było powiedzieć, że ta świetlistość nie była do końca tą najjaśniejszą <laughs> świetlistością. Tu mamy trąbę, taką wzywającą do życia i nic nie ma wspólnego ta karta ze zmartwychwstaniem. Ona jest następną po karcie Słońca, ale już w karcie Słońca przecież była informacja, że nie nastąpiła śmierć, nie nastąpiła sytuacja, która by, bo bardzo często utożsamiana jest karta sądu ostatecznego właśnie z takim zmartwychwstaniem. Nie jest to zmartwychwstanie. Shin, ogień, jest to właściwie odrodzenie się w nowej postaci, ale tak naprawdę jest to wyjście w momencie, kiedy na poziomie karty Słońca otworzyło nam się to ucho igielne, czyli te ograniczenia, które do pewnego momentu powodowały, że ten nasz wędrowiec, mimo iż szukał nowej jakości, w pewnym sensie chodził starymi ścieżkami, w pewnym sensie tylko częściowo był w stanie odrzucić dotychczasowe przyzwyczajenia, stare schematy. W pewnym sensie również chciał to robić na skróty, ale nie mógł, musiał przejść całą drogę. Teraz kolejna przerwa reklamowa, a po niej Państwu oczywiście będę kontynuowała opowieść o sądzie ostatecznym.
Horoskop miłosny na drugą dekadę września. Lew. Zaczniesz bardzo poważnie myśleć o swoim życiu uczuciowym. Sprawiedliwość zmusi cię, byś rozważył wszelkie za i przeciw. Dojdziesz do szokujących wniosków. Mówi o tym 16. arkan tarota, wieża. Na koniec postanowisz się odizolować od niedobrych dla ciebie emocji. Tę radę podpowie pustelnik. Jak widzisz, nie będzie to łatwa dekada. No cóż, czasem trzeba się skonfrontować ze swoim cieniem. Jeśli masz jakieś bardzo trudne sprawy w swoim związku, to właśnie teraz możecie porozmawiać o konkretnym rozwiązaniu kłopotów. Osoby samotne raz na zawsze rozprawią się ze swoją przeszłością. Panna. Poczujesz, że przepełnia cię seksapil, a to dzięki cesarzowej. Niestety, codzienność brutalnie zweryfikuje twoje marzenia. Jednym słowem, za sprawą wieży i papieża zostaniesz sprowadzona na ziemię. Tę dekadę zaczniesz od marzeń o wielkiej miłości. Nawet jeśli jesteś z kimś związana,